Mam nadzieję, że karaś coś bije. Pokręcimy trochę. Jeszcze krótki wypad, bo tu trzeba uciekać chyba. Jest coś na czerwonego, coś ładniejszego. Słuchajcie, mam branie na żywca. Powiem tak, dotarłem na miejsce. Powoli się tutaj, jak widzicie, rozstawiam. Słoneczko już wstaje, jest gitara. Jedna wędeczka już rozstawiona. Słuchajcie, mam tutaj zanętę jakiegoś siuwaksa, bo w ogóle nie jestem przygotowany. Jakiegoś siuwaksa mam tutaj, jakiś kryl, tutaj pelet truskawkowy. Tam chłopaki są. Tak, no jestem na miejscówce, na której tutaj byłem już parę razy. Zalew, woda, co najważniejsze, no kill. Nigdy mnie tutaj nie zawiodła. Chłopaki też tam łowią. Będę pokazywał, tak jak widzieliście, już nie zdążyłem tutaj przyjechać. Dopiero co wciągnąłem jedną partię sprzętu. Już wyciągnęli ładnego, złocistego naszego polskiego korasia, Grzesiu. No tak, też będę pokazywał, pokazywał to, co oni łowią. Im więcej nas tutaj, to siła. Idziemy, to też chłopaków przedstawię, bo chłopaki to w sumie gdzieś tam istnieli u nas na kanale, ale jako bohaterowie drugiego planu. Panowie, tutaj do wstępu proszę się przedstawić. Tak, to, to jest Grzesiu, a to jest Wojtuś.
Dzień dobry, witamy. Cześć.
Wojtuś raz był, Grzesiu też był, tam się przewijał e, przez, przez kamerkę na, na zawodach.
Dokładnie. <laughs> Tak jest.
I tak, i będę pokazywał też, co chłopaki łowią, albo nie łowią.
Albo nie łowię.
To raczej będzie, że nie łowię.
Że nie łowią. Nie, ta woda nigdy mnie nie zawiodła, także coś tutaj będzie. Nie teraz, to za jakiś czas. Ok, ja się rozstawiam dalej, bo jeszcze jedną wędkę chcę rozstawić.
Słuchajcie, ja tu przyjechałem dopiero co, jeszcze nóg nie wciągnąłem no na dobre, a tu kolegów spotkałem, kolegi Wojtuś i Grzesiu i takiego ładnego, słuchajcie, to jest dopiero z, złociszy, o, piękny, kurde, karasik.
Piękna rybka.
A ja idę jeszcze drugą rundę zrobić, żeby sprzęt przy... Pierwsza ryba dzisiaj, okonek, ten, akwariowy. Mam nadzieję, że karaś coś bije. Okoń! O, lokoń! Myślałem, że to karaś, ale kurczę, okoń. Pokażę wam piękny okoń.
Mocno zielonkawy, ale nie, ale nie ma pasków w ogóle.
No, taki okonek, zobaczcie. O, przepiękny. O, tak, niech się pokaże. Nie chcę się pokazać, to z Podlasia ryba. Pokręcimy trochę. Jeszcze krótki wypad, bo to trzeba uciekać chyba.
Ale to samo konie. Tu, tu kurde drapieżnik siedzi, tu ryby białej nie będzie. Sam drapieżnik, samo konie. Samo konie. Samo konie, słuchajcie. Cicho, cicho. O taki okonek. O, chudy taki. I grasuje, słuchajcie, grasuje to okonie tutaj. I dlatego chyba tutaj tego białuru nie będzie, ale pokażę wam, słuchajcie, idzie, idzie masakra. I nie wiem, czy się nie będę zwijał, bo to chyba trzeba dzisiaj zwinąć, bo później będzie tragedia, jeśli chodzi o... Chyba że zostanę i ten, ale to zaciągnięcie będzie naprawdę długie. Długie.
Ja je kupiłem wiesz co, w Wagirku yy, pierwsze moje feedery o to. Tylko wiesz co, chujowe mocowania, bo tu jest korek. Wiesz, umieć.
Tak, trzeba umieć. Co, jest coś, Grzesiu?
Tak, coś tam mam.
No to zobaczymy zaraz, co tutaj kolega wyciągnie za sztukena.
Podejrzewam, że płotka, bo prezentacja misioka.
Pewnie jesiotr.
Tak, bo to wiesz.
Tu fajnie się ciągnie. Ładne te płocie, ty. Już takie, kurde.
Opiekunicze. Ale delikatnie zaczepiona, żywa.
Do pokazania. O, ład, bardzo ładna, bardzo ładna. Do wora. Y, nad do wody. <laughs>
Powinieneś zrobić, zrobić taki tytuł filmu.
Dobra, słuchajcie, będziemy kończyć tutaj z chłopakami, skończymy. Tutaj pomachamy. Y, idzie chmura, burza, ma się zaciągnąć.
Pogoda nie dopisała dzisiaj.
Niestety y, parę okonków tutaj. Y, Grzesiu ładnego, kurde, złotego naszego karasika, parę, parę
Tak.
Grzesio po prostu jest dzisiaj
tak.
Coś tam brało, ale nie dużo.
Debeściak. <laughs> To jest debeściak Grzegorz.
najmocniejszym od...
No i tak, słuchajcie, zaczyna padać, spadamy. Króciutko było, dosłownie może z godzinkę się połapało, ale bez sensu siedzieć, jak deszcz pada, bo tu już zaczyna padać, już z tej chmury lecieć i spadamy do domu, trochę w niedzielę posiedzieć. Mam nadzieję, że krótki filmik uda mi się złożyć, jak już oglądaliście, to znaczy, że jest złożony. No.
Tak jest.
Jest ryba, jest Akcja, więc i chyba będzie i odcineczek. Tak. Siemanko, do następnej przygody.
Na razie.
Tak, słuchajcie, część druga e, dzisiejszego wypadu, w sumie to drugiego wypadu w dniu dzisiejszym. Bo tak, e, tam w Brańsku nas chmura wygoniła. Pojechaliśmy do domu, ja przeczekałem troszeczkę, te, troszeczkę w górę przeczekałem, chociaż dzisiaj pochmurnie jest, jak widzicie całe niebo, ale deszcz przestał padać, no i kurczę, nie nałapałem się. Te okonki nie, nie zadowoliły, więc przyjechałem, kurde, słuchajcie, nad Narew. Samochód zostawiłem tam daleko za kładką. Tutaj z buta przyszedłem. Woda jest bardzo niska na Narwi i będę, będę próbował tutaj coś wyjąć. Nie wiem, może spróbuję później rzucić, może od razu. Zobaczymy, jak to się sytuacja rozwinie i zrobimy, wiecie co, może yy, na żywca z gruntu, na drapieżnika. Ech. Słuchajcie, no żal dupę ściska. O Jezus Maryja. Po dźwięku słyszycie śmieci. Oczywiście ja to zabieram. To jest moja miejscówka na tej zwanej, tak zwanej prostce. Śmieci zabieram ze sobą. Z dupy nogi powyrywać to jest mało powiedziane. No ale cóż, no niestety kto taboretem się urodził, to kanarkiem nie umrze. Dobra, ja się rozstawiam i działamy. Zobaczymy, co tutaj się uda wyciągnąć. Tak jak mówię, już rozstawiony jestem. Rzuciłem, słuchajcie, na pinkę, na klasyka, na gruncik sobie. Ale kurczę, drobnica brzęczało cały czas, bo założyłem dzwoneczek. Złapałem na bacika, złapałem na bacika uklejkę i już przerobiłem, słuchajcie, zmieniłem przypon, fluokarbon dałem zero czterdzieści i rzuciłem na drapieżnika. Jakiś czas temu, tutaj nie wiem, w tamtym roku, czy to dwa lata temu, tu coś ładnego mi uderzyło właśnie na uklejkę z gruntu. I tak sobie dzisiaj pomyślałem, posiedzę. Ta drobnica tutaj mi za bardzo, kurde, komplikuje sprawę, więc przerzuciłem, przerobiłem i tam idzie na tego drapieżniora, ale widzę, że koszyczek trzeba dać, ale coś gania, widzicie, wiecie co? Coś gania tutaj. Właśnie, to jest tutaj miejscówka na drapieżnika, coś gania tutaj to gówniażerię. Widzę tak, o, coś jest. Tylko nie wiem, czy to nic, to troszeczkę to ściągnęło mi, wiecie? Troszeczkę mi ściągnęło to ten, czyli nurt za duży, za mały koszyczek. Koszyczek chyba mam trzydziestkę, trzeba zarzucić coś, coś większego. Załączyłem wolny bieg.
Coś chodzi, ryba się spawia. A teraz zarzucę troszeczkę większy grunt i popróbuję sobie na bacika coś większego złapać, jakiegoś krąpiaka, płoteczkę, cokolwiek. A tu czekamy, no. Myślę, że jak ten niedoży jest dzwoneczek, to jeszcze nastawiłem wolny bieg, to będzie jechana. I ustawiłem tak leciutko, że, żeby delikatnie tylko było i ściągać i będzie, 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 będzie słychać kołowrotek jak jedzie. No nic, ja próbuję tutaj coś wyrwać. Co mogę powiedzieć, słuchajcie, to troszeczkę zanęciłem i coraz to większe krąpiaki. Nie są to jeszcze olbrzymy, ale coś, słuchajcie, weszło. Jeszcze podnęcę, coś tam rzucę. Takie ze dwie kuleczki takie nieduże. I, i kurczę, i fajnie będzie. Wydaje mi się. Cały czas, czas ściągam takie krąpiaczki na bacika, ale powiem, że systematyczność tych brań jest w miarę, w miarę dosyć częsta, więc jest zabawa. Słuchajcie, mam branie na żywca. Myślałem, że to branie, to wiecie co, zielsko wlazło. No dzisiaj chyba, wiecie co, tutaj na Narwi najładniejszy dzisiaj krąpek. Nieduży, <laughs> ale o, taki o, ale najładniejszy. Ech, powiem tak, zrobiło się duszno, gorąco znowu po deszczach i słabiutko to ta ryba tutaj wygląda. Słabiutko, sama drobnica.
Generalnie zasadniczo to już jest dzisiaj drugie zakończenie, ale tak uklecimy jakiś filmik sobie, nie, niedługi, z dwóch wypadów dnia dzisiejszego. Pierwszy był nad zalew, drugi był nad rzeczkę Narew. Tam nie wiadomo, jakby się sytuacja rozwinęła, jakby, jeśli by, gdyby, gdyby deszcz nas nie wygonił. Tutaj cinizna. Powiem tak, miałem brania i coś było fajniejszego, tylko były spiny. Nie wiem, czy to wina haczyka, ale już nie chcę mi się, się tutaj yy, rozdrabniać na ten temat, yy, bo trzeba jechać do domu. Dzisiaj finał yy, Mistrzostw Europy w piłce nożnej, więc trzeba będzie obejrzeć yy, meczyk i co? Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jest ciężko, ale to, to nic. Yy, Do następnej co? Przygody, no. Do następnej przygody wędkarskiej. Do zobaczenia.